Jakiś czas temu, ale to trzeba by liczyć w latach, usłyszałam takie powiedzenie, takie założenie jednej z osób z tego świata, no tego mojego, że ten roku postanowiłam po prostu być. No dla mnie ten rok już, w którym ja postanowiłam po prostu być, doświadczać też i swojej ciekawości i takiego odnalezienia samej siebie. Ten rok też sprzyja takim sytuacjom, wydarzeniom, które mówią o tym, że widzimy świat inaczej, że chcemy w zasadzie w nim być, ale jak mamy w nim być, z kim mamy w nim być, czy nie zatraciliśmy siebie. I dla mnie jest to czas taki, w którym od kilku miesięcy już zakładam w sobie to, żeby odnaleźć i zmienić w sobie to, co powoduje, że ja zatraciłam siebie. Tak? Gdzie zatraciłam siebie? Gdzie ja tak naprawdę jestem, tak? O. Spotkałam sąsiada po drodze, ale nie powiedział mi dzień dobry. Mi się wydaje, że chyba mnie nie poznał, bo tak patrzył, patrzył, tak jakby się zastanawiał, skąd on mnie zna. Ale nie, nie, to nie ten sąsiad, słuchajcie. Idę taką drogą troszeczkę naokoło. Przyglądam się teraz zawsze swojemu osiedlu. Jak jest piękne, jakie mam szczęście. A troszeczkę z tym osiedlem moim i z tym miejscem jest troszeczkę tak jak z tym obrazem, kochani moi. To są symbole i zaraz wam o tym opowiem. Jest w życiu tak, że najczęściej miejsca i ludzie, miejsca i ludzi czasem odnajdujemy przez symbole, czasem przez zwykłe, prozaiczne przedmioty, czy całkiem wydające się nieistotnymi decyzje. No i to są właśnie takie przełomy. Czasami trzeba sobie wydeptać do czegoś dróżkę, poznać, poczuć to miejsce. I kiedyś pani z tego świata ezoteryki, bardzo znana, zapytała mnie o pewnego mężczyznę. Ja tak patrząc wiedziałam, że ta pani chyba chce bardziej go mieć niż w ogóle cokolwiek miało tam się wydarzyć, a on jej z kosmosu tak zwanie raczej nie ściągnie. I wtedy pierwszy raz powiedziałam coś takiego, a wy wiesz, żeby to mogło zaistnieć, to wasze aury musiałoby się chociaż dotknąć ze sobą z przynajmniej 3 kilometrów, tak? I powiem wam, że to jest też taka prawda, taka rzeczywistość. Kiedyś, kiedy jeszcze mieszkałam w domku na tak zwanej Kurzej Nóżce, gdzie przeżyłam najszczęśliwszy okres odnalezienia siebie, ułożenia na tym świecie. Był taki czas, ponieważ w moim życiu bardzo pomógł mi mój przyjaciel Wojtuś. Tak, jest przyjaźń między kobietą a mężczyzną i nie iskrzy, nigdy nie iskrzyło. Po prostu to jest takie wynikające z energii braterstwa, wspólnej karmy też poniekąd.
I takiej więzi głębszej niż wszystko, czego można tutaj doświadczyć. I chorowała mama Wojtusia właśnie i Doroty, a pilnowała tutaj, na tym osiedlu, córki właśnie mojego przyjaciela, jego żony. I w tym momencie pewnie ja powiedziałam, dobrze, wiecie co, ja w piątki będę pilnowała Patki. I tam, kiedy się wysiada z przystanku autobusowego, są takie schodki jakby na górę, pod górkę. Ja pamiętam do dzisiaj ten moment, kiedy przebiegła taka myśl, kiedy weszłam po tych schodkach, no idę w takim miejscu, że trudno. Przebiegła mi taka myśl, jakie to piękne osiedle, jak pięknie byłoby tu mieszkać. No i właśnie, tak? Chyba będziemy mieli wolną ławeczkę. I powiem wam, że kiedyś też się udziwiłam, jak oglądałam tych ludzi, którzy wyprowadzili się gdzieś poza miasto czy na wieś, gdzie oni mówili, kilka lat szukaliśmy, ileż tam miesięcy szukaliśmy. Mi się wydaje, Boże, gdybym ja szukała jakiegoś miejsca, to przecież jedna chwila, każdy by do mnie mówiło. A jeśli chciałoby się jeszcze bardzo, i my czasami chcąc coś bardzo w życiu, bardzo, bardzo, na tej zasadzie właśnie muszę, bo się uduszę, czasami bierzemy, dotykamy, kupujemy, decydujemy się na coś, na co w normalnym naszym takim stanie spokoju, takiej czujności, tak jak teraz idąc, kiedy wam coś opowiadam i nagrywam, trudno tu odnaleźć szaliczek, świadczy o tym, że możemy jeść na mieście. Trudno byłoby odnaleźć samą siebie, tak? Czy to wszystko, co pomogłoby, co dałoby możliwość podjęcia, odszukania czegoś, czy podjęcia jakiejś decyzji. Wiecie, ja teraz jestem na takim etapie, tak jak teraz, tak? Że no mam tą opcję i dopiero teraz widzę całe swoje osiedle. Tutaj troszeczkę widzę całe swoje osiedle, widzę, jak jest piękne. Zaczynam widzieć sąsiadów. No to jest właśnie to coś nowego. Tak jakby całe ciało u ludzi, wszystko w ludziach woła o bodźce do życia, o nowe spojrzenie, o pewną świadomość miejsc, symboli. Kiedyś ten obraz, który Wam pokazywałam w ostatnim ujęciu, chyba prawie gdzieś ostatnim tego <laughs> za długiego filmu, jak na to, co sobie obiecałam. Niemniej jednak zobaczyłam pierwszy raz ten obraz, zobaczyłam u świętej pamięci Tadeusza, tam gdzie u niego zaczynałam. To jest ten obraz, to jest ten obraz, kochani, tak, to jest ten obraz.
Nie wiem, czy tamten filmik się ukaże, musiałabym go przeanalizować, dlatego że te filmiki tak składam, testuję od jakiegoś czasu tą formę nagrywania dla Was, tak? Takiego podzielenia się innego. Część z Was pewne historie na pewno już słyszało i będzie słyszało je za którymś razem, być może w jakimś kontekście, bo są wzorcowe, są symbolami dla mnie ponadczasowymi, są moimi skarbami na życie. A tamten filmik, nie wiem, znaczy mniej więcej wiem, o czym mówiłam, więc pewnie ewidentnie zobaczycie być może go tam, ale muszę go skrócić być może, bo z tą prozą życia jest 40 parę minut, więc tam nie wszystko jest tym, co może Was zainteresować. To jest ten obraz. Wydaje się, cóż to za taki obraz, taki kicz, prawda? I kicz, i nie. Tak. Codziennie na niego patrzę i nie mogę się nadziwić, czym się stał, czym dla nas jest, jakie przesłanie przyniósł, jakie symbole na sobie zawiera, tak?
Mam swoją jakby pracę i on pokazał mi album ze starych czasów, z tego, kiedy się przyjeżdżało do niego aż tak dużo ciekawych, fantastycznych ludzi ze wschodniej granicy. I tam przyjeżdżał między innymi taki mistek, ktoś, kto też się zajmował tymi tematami, ale przepięknie malował. I oglądając, zobaczyłam obraz. Tam było masę pięknych, przecudnych obrazów, niemniej jednak to ten jeden, do tego jednego zawołało moje serce i rozpoznało w nim coś. I pamiętam Tadeusza, pytałam: Tadeusz, kto ma ten obraz? Gdzie jest ten obraz, tak? Gdzie on jest? On mówi: nie wiem, tam ludzie kupowali, część on zabierał, tam różne historie miały te obrazy. I ten obraz mnie dosłownie po prostu tak zwanie wołał. On dosłownie był tym, teraz widzę to inaczej, był tam łącznikiem takim. Jakież było moje zdziwienie, kiedy mój mąż się do mnie przeprowadzał. Ja nie miałam czegoś takiego, że chciałam się przeprowadzić. Mój mąż ze wsi pochodził, tak? Pewnie miał zamiar jako kawaler wrócić, zawsze mówię, na tą wieś, gdzieś w przyszłości albo ulokować się na stałe gdzieś w innym miejscu. Natomiast w tym miejscu ja nie chciałam przeprowadzać się do niego, a wolałam, żeby on się przeprowadził do mnie. Tam, gdzie ja wynajmowałam swój domeczek na Kurzej, Chudej Nóżce, przy łące, w świecie, który ja znałam, który był światem z mojego dzieciństwa. I co w pewnym momencie się wydarzyło, jak zobaczyłam, kiedy on się przeprowadzał i że on wnosi ten obraz, słuchajcie, a to minęło ładnych, ładnych kilka lat. Kilka lat i na pewno więcej niż 3, 4, no i na pewno więcej może być, tak? I zobaczyłam ten obraz, to myślałam, że usiądę po prostu, tak? I to ten obraz, ale też to miejsce, tak, które wybrałam, wydałoby się w sposób taki, nie wiem, nierealny, nierealistyczny, Mało rozumny, można by powiedzieć, wybierając domek na kurzej nóżce, gdzie trzeba było palić, gdzie trzeba było toaletę w domu zrobić. Ten domek właśnie i zamiast mieszkania, które mogłam wtedy mieć, jeszcze za nie w ogóle czynszu nie płacić, tak? To jest dla mnie są wielkie. Wiele z Was już pewnie słyszało tą historię w życiu. Natomiast w tym momencie to było to, kiedy zapytałam takiej właśnie jasnowidz, to jest jedna chyba z egzaminatorek, czy przynajmniej w tamtym czasie była tam, gdzie bioenergoterapeuci się uczą i zdają papiery zawodowe. I pytałam się, słuchaj, dlaczego ja to wybrałam? Powiedz mi, czemu ja to wybrałam, tak? Już wtedy byłam ze swoim mężem, ona mówi, bo nie byłabyś nigdy z nim. I znowu, ja wtedy nie rozumiałam, jak taki durny wybór. Ona mówi, że on musiał cię taką tutaj zobaczyć. I dopiero po kilku latach znowu mogłam, chociaż tutaj nie było kilka lat, to tak dosłownie może z rok, półtora, mogłam zobaczyć dlaczego on mnie tutaj wybrał, dlaczego ważne było, żeby on mnie tutaj w tym miejscu zobaczył. Jak żyję, jak sobie radzę, jaka jestem tak naprawdę, co mam w sobie. No i to był ten ważny, bardzo ważny moment. I czasami tak jest, że mamy coś, że coś, mówi się tylko bardzo często w tym świecie tej ezoteryki, tej duchowości, o tym, że są przedmioty i miejsca i sytuacje, które ciągną problemy, ciągną nieszczęście, ciągną kłopoty, ale nie mówi się, że czasami jakiś symbol, czasami jakiś przedmiot właśnie ciągnie miłość, ciągnie dom, ciągnie bezpieczeństwo. Pokazuje też ludzi w pewnej określonej jakby konfiguracji do siebie, tak? Ja też bym nigdy nie przypuszczała, że mój mąż to jest taki człowiek, który przyjdzie i w stanie przyjść wcześniej, w domu jest 13 stopni i napalić w piecu, tak? Bo ja go nie znałam od tej w ogóle strony. I pewnie gdybyśmy nie poznali się od tej strony, gdybym dokonała innego wyboru, my pewnie nie bylibyśmy razem. Natomiast też w tym czasie widziałam to już wtedy, widziałam, z kim mogłabym gdzieś tak zwanie być, z kim mogłoby moje życie się ułożyć, aczkolwiek bardzo mocno w moim życiu przebijało to, że ja wiedziałam, że ja na to się nie zdecyduję, że to nie moja bajka i to, że ten mężczyzna mnie kocha i że ja mu się podobam i że uważa, że jestem jego drugą połową, tak? I że jest gotowy przyjść, pomóc mi, być ze mną na każde moje skinienie, to nie to, po prostu to nie to. Bo nie poszłam za emocjami, za tym, że mi schlebiało, tak? Że tu rzeczywiście ktoś tak, to też była osoba widząca, doświadczająca świata i życia. No taki jest ten nasz life, kochani moi, tak? Takie jest to życie. I znowu, dlaczego o tym teraz mówię, wiedząc, że też sporo osób tutaj to słyszało już tą historię. Dlatego, że znowu idzie taki czas, że my już dzisiaj żyjemy w świecie tak zakłamanym, gdzie dopiero dążymy do tej prawdy, do tej Właśnie do tego brązu, do tego zatopienia się w tych brązach, ubrudzenia się w tych brązach, tak? Które są prawdą, które są prawdą oczywistą, są prostotą, są po prostu byciem siebie, są na tej granicy tego, na co pozwolę sobie, a na co nie. I to wszystko jest tym czymś, czego doświadczaliśmy ostatnio i to też tutaj wypadałoby jeszcze i długo można by mówić o sytuacjach, kochani moi, tego typu, które mówiły nas ostatnie 2 czy 3 miesiące. Mówiłam, to jest czas, kiedy my mamy się innym pokazać, kiedy trzeba uważać, bo jest jak nas widzą, tak nas piszą, bo jest teraz ten czas tych sytuacji i tego wszystkiego, co układa się w nas jako taka po prostu jakby prawda, że uwaga na co mówimy, jak mówimy, kto nas słucha, kto nam się przygląda, tak, czego tak naprawdę chcemy, z różnych wielu powodów, tak? Natomiast między innymi jednym jest tym to też, żeby energia, która jest w przestrzeni, tak, która jest wokół nas, ona nas po prostu też odnalazła, bo my czasami nie rozumiemy wielowymiarowości, ale jednocześnie tak, w życiu prywatnym jesteśmy inni. No wiadomo, że trochę inni jesteśmy niż dla świata, ale też bardzo często, tak, jeśli chodzi o ten YouTube, zawsze się mówi, że ci wszyscy, którzy dokuczają innym, że to na pewno są ludzie z problemami. No są, bo kto normalny, kto w jakiś tam sposób dobrze coś obejrzeć, nie wiem, dla mnie to w ogóle jest tak zwanie do dzisiaj nie do pojęcia, natomiast daje mi pewną perspektywę tego, jak i w jaki sposób ludzie doświadczają też losu. I dzisiaj doświadczamy go w sposób i w wydarzeniach wirtualnych do tego stopnia, że no karma niestety nas nie zgubi, tak? A dzisiaj wszystko jest po to, żeby żyć pięknie, tak? Żeby wiedzieć, czego my tak naprawdę chcemy, żeby nie przyciągnąć sobie jakiejś po prostu sytuacji i tego wszystkiego, o czym marzymy w nie do końca zdrowy sposób, albo nie taki, który rzeczywiście da nam to szczęście, to czego tak naprawdę pragniemy w głębi serca, będąc jakimiś tam. Dlatego będziemy schodzić jako ludzie na różne poziomy naszej intencji, odkrywać siebie. Będzie miotało naszymi emocjami, uczuciami też, tak? No bo jak powiedzieć, że tu jest się pięknym, szczęśliwym, tak? Emocjonująco jest, tak? I pięknie, a jednocześnie jest coś, co nas gdzieś dosięga. Symbole? Zaraz pokażę Wam symbol. Piękne miejsce jest tym przepięknym, słuchajcie. Widzicie tego tutaj misiaczka? On jest w czapce, takiej uszatce. Ja już gdzieś kiedyś chyba Wam pokazywałam. Tutaj swego czasu, o tam dalej, o, stał po prostu czołg. Czołg, który był upamiętnieniem, był pamiątką po wyzwalających Białystok żołnierzach Armii Czerwonej. No, to było po prostu coś, wielka atrakcja też dla dzieci. Ale generalnie w pewien sposób zostało to wyjęte, zniszczone. No sami wiemy, jakie mamy teraz doświadczenia.
Jaką mieli świadomość też ci ludzie, też ze wschodu. Dzisiaj widzimy to bardziej, tak, że jak oni funkcjonują, jak żyli, jakie mają osobowości, co ich z wojny najbardziej interesuje, ale też po prostu to wszystko, co przeszkadzało w naszym życiu i przeszkadzało też to, że wiele osób chciało czy nie chciało tam po prostu musiało iść, być, żyć, bo taki nikt nie dyskutował z tak zwanym losem człowieczym, tak? No ale jednocześnie ktoś, kto miał tu miłe widocznie wspomnienia, słuchajcie, zaraz podejdziemy do niego. Ku pamiątce w naszym mieście są też takie misie, tak? Z pamiątka misiów. Natomiast to jest miś czołgista. On jest biały, troszkę sugeruje, że jest tamtym misiem, ale jednocześnie jest to ten miś upamiętniający ten pomnik. On już tutaj będąc nawet wędrował w kilka miejsc. Ja swego czasu właśnie widziałam go pod tamtym drzewem też, tak? Swego czasu tam też takie są schodeczki, z których będę zaraz schodziła, tak? I to jest właśnie ten symbol. Kto wie, to pamiętni, uśmieć się, bo przecież tam też nie byli sami źli ludzie, tak? Wszędzie w zasadzie można spotkać ludzi, tak zwanie tych złych i tych mieniącymi się dobrze. Każdy symbol, dzisiaj my nie jesteśmy, te symbole nam się zmienia, zmienia się nam archetypy, tak? I tak życiowo, kiedy nasza świadomość się rozwija, to to się zmienia, tak? Co można w bardzo piękny sposób zobaczyć. Tarot pokazuje to przepięknie, słuchajcie, jakie to życie jest po prostu tak zwanie cudne, ale żeby ono też się zmieniało, teraz potrzeba nam też tej energii intencjonalnej, tej energii też takiej duchowej, którą nazywamy duchową, tak? No właśnie, tak. Ja kocham ten czas, kocham życie, kocham ludzi, kocham wydarzenia, na których widać wszystko. Po zachowaniach, po reakcjach ludzi, słuchajcie, nieraz na to nawet co mówią i jak mówią, nawet aury gdyby nie było widać też tak energii u ludzi, to widać, co jest tendencja w losie, tak? Po tym, co człowiek mówi, posłuchać kogoś można, wiecie, przez duże siedzenia, a siedzi z tyłu, już można wiedzieć, no, co przyciąga tak zwanie do siebie. Wyczuć ten poziom intencji, tak? A my dzisiaj, no my nie mamy wyjścia, już nie ma czasu. My musimy nauczyć się i wrócić do swojej intuicji, ale też do tego poziomu i obszarów intuicji. Na wszelkie możliwe sposoby, ale on to musi być w prawdzie, w naturze. Właśnie w tym, żeby usiąść, posiedzieć, tak? Poczuć to, co po prostu tak zwanie dobre, ale też odwołać się i zobaczyć wszystko to, co mówi o nas i o naszym świecie, o naszym życiu, kiedy coś się dzieje. Czasami, zobaczcie, jeżeli coś się dzieje, duże ręce nam się trzęsą, my nie możemy telefonu odblokować też, tak? Czy przypomnieć sobie coś szybko, czy klucza odnaleźć właściwego, tak zwanie i tyle, tak? Czy kiedy dzieje się lekko, biorę naszyjnik, zakładam i zapinam go, mimo że zapięcie jest maluteńkie, po prostu zapinam go, nie wiem jak to robię, ale to robię, tak? Ale czasami, kiedy tylko wybije się ta myśl, ten stan energii, to widzę, że on jest inny, bo nie dam rady, no za cholerę nie zapnę, tak? Ja rozpiąć też nie dam rady, tak?
To jest to, do czego my teraz dążymy. Nie wszystko to, co czyni właśnie życie, na którym możemy się oprzeć, oczuć, na wszystko to, co mówi o tym, że mamy znaleźć swoją pasję w temacie tego, co chcemy robić, w czym chcemy być użyteczni na życie, nawet samą naszą otwartość, tak? I czasami mówi się odpuść, odpuść. To też jest wielowymiarowe, tak? I powiem Wam, z wielką przyjemnością obejrzałam wczoraj taki filmik, taki dokument bardziej, taki filmik o młodym człowieku, architekcie, który sprzedaje krzesła, tak? I gdzieś tam sprzedawał w jakimś po prostu tak zwane miejsce, bo one okazały się jakby jego wielką pasją, tak? A jest architektem, architektem wnętrz też, tak? Ale też architektem, który budował domy, projektował domy dla ludzi. A jednocześnie, zobaczcie, na dzień dzisiejszy sprzedawca krzeseł. Tak wiele, tak wielki ktoś, a jednocześnie ktoś powie nikt, bo tylko sprzedaje krzesło. A dlaczego musimy to wszystko zrobić, kochani moi? A no właśnie głośno jest teraz. Kiedy ja pierwszy raz o tym powiedziałam, jeszcze nie zdawałam sobie sprawy, że z tego względu będzie, ponieważ ta sztuczna inteligencja idzie, zagarnia coraz więcej obszarów naszego życia, naszych kompetencji, możliwości i będzie w nas budziło się to i ludzie tęsknią też za tym, co pierwotne, za tym, co proste, w czym możemy się odnaleźć, w czym możemy być przydatni, a w zasadzie mieć to, tak jakby co będzie czyniło nas pożytecznym w kolektywie, pożytecznym dla innych ludzi, że odnajdziemy się w każdej społeczności, tak? I w każdej rzeczywistości. Będziemy mogli tak jakby żyć, funkcjonować, ale też żeby obudzić sobie ten zmysł taki, zmysł twórczy, tak? Zmysł tego, że potrafimy coś zrobić, tak? Że umiemy z czymś się poradzić, a na to potrzeba też skupienia, słuchajcie. Na to, żeby zająć się czymś ważnym też, tak? Tak jak właśnie tutaj moje koleżanki też, tak, przyjaciółki mówiły, o, bo ty tak jakby na tych drutach umiesz robić czymś, ale ile ja się uczyłam, tak? Żeby zrobić. I robiłam na początku wszystko najbardziej skomplikowane, co tylko można było zrobić. Trzeba było się nauczyć tego wszystkiego, co służyło do zrobienia tego skomplikowanego. I te swetry moje na początku, to po prostu jeśli zajdziecie na Instagram Reglanowo Agnieszka, no to można zdziczeć, tak? Ja już teraz ich nie robię. Teraz kocham, pasjonuję się w bardzo prostych wzorach i w bardzo prostej konstrukcji po prostu golfa. Kocham te golfy, robię je namiętnie na wszystkie możliwe sposoby, aczkolwiek też nie pamiętam. Muszę za każdym razem sprawdzać, odznaczam je znacznikami, bo jednak ta moja głowa funkcjonuje troszeczkę inaczej, tak? Boże, jak tu pięknie jest. No głośno jest bardzo, no ale coś za coś, tak? Ale coś za coś.
Mi nie przeszkadzają, tak jak mówię, głos, że jest głośno, że są szumy, że coś się dzieje. No ale może to tylko mnie. I <laughs> czasami myślę, że tylko mnie. Wszyscy chcą ciszy, spokoju i z tych dźwięków nie potrafią wyłowić to, co jest najważniejsze, tak? Czyli to teraz, żeby słyszeć, tak? Czy tu słychać ptaka jakiegoś i można skupić się tylko na tym ptaku w tym szumie, tak? To jest właśnie wielowymiarowość, tak? Czy w tym szumie, w tych spalinach można wyczuć jakiś zapach? Poza tym, co niezdrowe i nie bardzo trzeba by tu iść. Ale może jest na świecie coś takiego, co ja nazywam legumina, że wszystko sprowadza sobie się do jednego i czasami ten jeden zapach, jedna nuta gdzieś złapana może okazać się, że uczyni ten świat innym, fajniejszym, ciekawszym tego doświadczenia. Ja jestem teraz na takim właśnie etapie. No i cóż, do usłyszenia.